Diana and Roma. A, a, a. Ona nie chce spać. O, doktorze. Tak? Doktorze, mój kot nie śpi. <gasps> Nie śpi? Okej, idę. Okej. Czekam. A, a, a. Cześć. Mój kot nie chce spać. Pokaż kotka. Hmm, wiem. Ten kot nie chce spać, bo chce się bawić. <gasps> Bawić? Tak! Cześć! Dziękuję, doktorze. Pobawmy się! Kotek jest zdrowy. Ona chce jeść. Kotki to lubią. Jedz, jedz! Czemu nie jesz? Zadzwonię do doktora. Cześć! Mój kot nie je. Nie je? O! Czekam. Co się stało? Musisz otworzyć. Otworzyć? A. Dalej, dalej. Okej. Pa. Dziękuję, doktorze. Tak. Kotku, pobawmy się. Na, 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 na. O! Dalej, dalej, kotku. Nie chcesz się bawić? Doktorze!
Cześć. Doktorze, mój kot się ze mną nie bawi. Nie bawi się? Okej, czekam. Co się stało? Mój kot się nie bawi. Ona chce spać. Spać? Kot potrzebuje spać, jeść i bawić się każdego dnia. A, okej, doktorze. Pa, pa. Teraz mój kot śpi. Zrobię mu zabawki. Chodź ze mną. Potrzebujesz pudełka i koszulki taty. Gotowe! Zrobiłam pudełko dla kota. Lubię mojego kota.